Siemano. Dzisiaj pojeździmy na Glovo z ustawionym typem pojazdu skuter, ale na rowerze elektrycznym. I różni się to tym, że będę dostawał większe kilometrówki i to w sumie tyle, więc powinienem mieć większe w sumie stawki, bo jak wiecie, w Glovo jest liczone za kilometr do restauracji i do klienta. Ja już mam zmianę rozpoczętą, ale już jadę gdzieś tam bliżej jakichś punktów, gdzie mogą zamówienia wpaść, bo póki co nic nie mam. Zrobiło się w ogóle cholernie zimno. Już tutaj buty zimówki sobie w ogóle ostatnio kupiłem, więc od razu założyłem. Jak widzicie, rękawiczki, kurteczka, czapeczka, póki co jeszcze z daszkiem, wpierdolka i zobaczymy, jak to wyjdzie. Jeżeli chodzi o przełączanie pojazdu na Glovo, jest to możliwe, tylko musicie sobie napisać do supportu przed rozpoczęciem pracy, no tak z dobrą godzinkę, dwie, zanim oni to tam zaktualizują. Ja wam tutaj wrzucę nagranie ekranu, gdzie to się znajduje, żebyście wiedzieli. I od razu zaznaczam, że mogą z was weryfikować pod względem posiadania prawa jazdy, nie? Więc to taka uwaga. Jeżeli chcecie kombinować w ten sposób, że jeździcie na rowerze, a ustawicie sobie samochód, to nie polecam, bo jak dobrze wiecie, w Glovo wozimy również zakupy z supermarketów, nie? Więc jak wam się trafi fajne zamówienie z kurwa z 5 zgrzewkami wody, no to nie wiem, jak wy się zabierzecie, nie? A na supporcie tak ciężko potem wytłumaczyć, czemu macie samochód ustawiony, jak rowerem jeździcie, nie? Wpadło pierwsze zamówienie i mamy KFC prawdopodobnie za 12. Co? Jakie tu like? O kurwa, muszę się zawrócić. No tak, no Jana Pawła II to jest dosyć długa ulica. <laughs> Dobra, no to plac centralny. W takim razie. Turlaj Klopa, to znaczy Turlaj Klopsa. O czym to ja mówiłem? Aha, no i że ciężko będzie, żeby się wam wytłumaczyć po prostu z tego, nie? Więc tutaj przestrzegam przed takimi numerami. Te buty mają strasznie grubą podeszwę, w ogóle nie czuję platform, co by nie powiedzieć tutaj P-worda dla YouTube'a. No, nie czuję platform pod nogami i trochę mnie to tutaj myli. Naprawiłem manetkę, tak by the way, póki co prowizorycznie. Więc prawdopodobnie teraz będę używał manetki do ruszania, tak jak teraz. Bo często po prostu zapominam sobie przerzutek zmienić przy dojeżdżaniu do skrzyżowania, gdzie wiem, że będę musiał ruszyć. I wtedy posługuję się manetką, żeby sobie to ułatwić.
No i pewnie przez to zjem o wiele więcej prądu z baterii. No dobra, no zobaczymy, jak to wyjdzie. Zapraszam do oglądania. Znaczy, no już oglądacie, no ale zachęcam do pozostania do końca, o może w ten sposób. Pojazd demo. Śmieciarki na miarę XXI wieku. Elegancko. Nie wiedziałem, że są demówki samochodów. <laughs> Co one są jakieś okrojone, kurwa? Nie wiem, jak działają pojazdy demo. To chyba tam na końcu. No. Poważnie mam 15 minut, kurwa, czekać? A to Glovo 342, bo to z pół godziny już dobre. Dobra.
3, 4, 6.
Mhm.
Jest zupa jak coś.
Dobra. Dzięki. Dobra, po 40 minutach czekania mamy nasze cudowne zamówienie. I jedziemy to teraz zawieźć. No więc jak widzicie, jest strasznie duży problem właśnie z tym oczekiwaniem, bo już jestem po prostu no prawie godzinę czasu w pizdę, nie? Więc już dzisiaj nie zrobimy dobrego wyniku. A dużo ludzi mi też mówi, znaczy nie dużo. Tam jeden komentarz w ogóle zauważyłem taki, że u mnie to tak wszystko kolorowo wygląda, ble, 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 ble. Kurwa gówno. Widzicie, że też czekam na zamówienia i to wcale też nie jest takie właśnie kolorowe, jakbyście sobie wyobrażali. A jeżeli macie problem z tym, że... To znaczy problem. Jeżeli nie wierzycie, że takie pieniądze idzie wyciągnąć, to zapraszam na Discorda, tam jest kanał Wasze Zarobki, kurierzy się chwalą zarobkami i wyciągają o wiele lepsze stawki niż ja. Więc możecie sobie wpaść i popatrzeć. Aha, jeżeli chodzi o jeżdżenie jako skuter, to pewnie zastanawiacie się, jak to wygląda, jeżeli chodzi o czasy odbiorów i dostaw. To się zapytałem się i to się niczym nie różni od roweru, nie? To, że klient będzie dłużej czekał, to i tak dalej, i tak dalej, to jest gówno prawda. Więc tutaj nie bierzcie tego pod uwagę nawet. Także w ogóle ciekawi mnie to, czy Glovo się rozszerzyło jakieś okoliczne wiochy tutaj w ogóle. Bo <clears throat> na Glovo w Krakowie da się dojechać z dostawą nawet do Zielonek. Co jest ciekawe. Byłem tam ze dwa razy może. Ciekawie byłoby tak na Wieliczkę sobie pojechać czy coś, nie? <laughs> Dobra, tutaj już musimy ulicą pojechać niestety, bo tam nie ma żadnej ścieżki.
W ogóle dajcie też znać, bo w sumie nie wiem, nie szukałem informacji odnośnie tego, czy takie zjeżdżanie z przejazdu rowerowego na ulicę, tak jak ja to przed chwilą zrobiłem, czy to jest w ogóle zgodne z prawem, nie? Ja tam nie widzę żadnych przeciwwskazań co do tego, jeżeli zachowamy tam szczególną ostrożność i tak dalej. No ale no nie wiem, jak to wygląda w przepisach, nie? No i dobra, i tutaj sobie jedziemy powoli. Tam będziemy stać na czerwonym. Tutaj zaraz autobus im będzie wyjeżdżał, będę musiał go puścić. No dobra, teraz już za późno na kierunkowskaz. No niestety. Niestety. I co, może zrobimy sobie skuter z tego roweru, co? Skoro już mam tą manetkę. Gdzie ja zjechałem? Kurwa mać. Ej. No nie, no co ja zrobiłem teraz? Ja, no widzicie, nie mogę do was gadać. Się zamyślę. I potem tak to wychodzi. <laughs> Więc teraz to, że pojechałem sobie szybciej, nic mi nie dało, oprócz tego, że zjadłem prądu z roweru, nie? Nie powinienem tędy jechać, dobra, tam pani z wózku. O kurwa, dobra, tędy też nie. Tam zupa jest w środku, ale zaufam pani, że było wszystko zabezpieczone. Aha, no tak, zapomniałem. <laughs> No dobra, to będzie niezła zupa. Wstrząśnięta, niemieszana. Patrzcie. To takie rynny na tą wodę, to one są strasznie zabójcze dla dętek, więc uważajcie na coś takiego. Dobra, jesteśmy na miejscu. Najsik. Aha, na zajebistym miejscu. Ślepy jestem. No dobra, i mamy klatkę. A, okej. Dzień dobry, proszę bardzo. Dziękuję, do widzenia. Jakbyście się zastanawiali w ogóle, dlaczego ja tak staję bokiem do ludzi i tak dalej, czemu wy ich nigdy nie widzicie. Po pierwsze, nie chcę, żeby się też czuli niekomfortowo, że celuję w nich kamerą, mimo że działa to jako wideorejestrator. A po drugie, ja mam mniej roboty przy montażu. Dostaliśmy za to całe 16,50. Nie mamy zamówienia, więc ja jadę do Ropuchy, do Płaza, gada, kurwa, dziada jebanego. <laughs> A dałoby radę, żeby mi pani zrobiła w tym większym kubku?
Ale mało, tak?
Tak, małą w większym, bo mam po prostu uchwyt na rowerze do takiego kubeczka i jak wezmę w małym, to ona będzie mi się wylewać, nie?
Rozumiem.
Dziękuję, do widzenia. Dobra, sprawdzimy ten wasz sposób z tym kubkiem, czy faktycznie nie będzie się wylewać. Ubrałem się idealnie, wam powiem. Ej, faktycznie mieliście rację, nie wylewa się, kurwa. Czemu ja o tym wcześniej nie pomyślałem, co? Chociaż mam taki kubek termiczny, w sensie kubek, termos po prostu, zamykany. Powinienem go w ogóle ze sobą brać. I bym sobie tam ładował do tego kubka, co ja tam chcę. <laughs> I można byłoby jeździć. No nie, no teraz mam plecak Ubera z kieszeniami, no to kurwa mogę brać do kieszeni i won, jak będzie pusty, nie? A potem ten monopol, to znaczy ta ropucha i można go uzupełnić. W każdym razie jedziemy po sushi, a sushi to wiecie, nie? Oznacza kurwa czekanie i napiwek. Chociaż też nie zawsze, nie? I dostawa jest <clears throat> w okolicach Bora Komorowskiego, tam gdzie nienawidzę jeździć, więc będziemy pewnie na obsranej Górce Narodowej. Jest szansa, że dzisiaj zwiedzimy Zielonki. <laughs> No dobra, no nic. No i po co się wyhamowałeś? Trzeba było jechać, dzięki. Aha, no i tu dobra, i tu już nie ma ścieżki rowerowej, ja myślałem, że jest. No nic, nie będę teraz na pałę przez trawnik się wbijał. No i czerwone. Założę się, że będziemy musieli czekać, nie? Ja nawet tam nie wchodzę do środka, tylko zobaczę, co tam na aplikacji jest. No, gotowe. Okej. Mam nadzieję, że telefonu nikt mi nie zabierze.
To nie po schodach.
Dobra.
Sałatka będzie.
Dobra. No tutaj tylko zjazd na dół i... Tutaj pan z restauracji też mnie ogarnął. Tak więc teraz możesz zobaczyć, jak wasze sushi jedzie. Pozdrawiam. Żadnych schodów nie będzie. Chyba. <laughs> Kurwa. Ale w sumie sałatka z sushi to brzmi ciekawie. No ja jestem oczywiście niedojebany, bo mogłem pojechać dalej i skręcić dalej. A nie, dobrze, dobrze jadę, okej, dobra. Więc cofam to, co powiedziałem. No tutaj nie, po szarpnę kierownicą i zaraz byłoby po całej kawie, myślę. <laughs> Nie chcę tego sprawdzać chyba. Ja na ślepo, bo nie wiem, który to jest budynek, ale chyba podejrzewam, że to ten tutaj po lewej stronie. Tak. Tylko gdzie dalej? Dzień dobry, kurier Glovo z tej strony. Proszę pana, ja tutaj jestem przed wejściem. Nie mam napisane, gdzie dalej mam iść. Dobra, dobra, dobra. Mhm, już idę. Dobra, jasne. Do zobaczenia.
Dobra. Proszę bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję, do widzenia. Dobra, zrobiliśmy drugie zamówienie. I mamy teraz tak, 30 zł. Mamy następne. Dobra. I mamy McDonald's. Dawno mnie tutaj nie było w tym maku. Zobaczymy, czy będziemy czekać, czy nie. Czy coś się zmieniło? Chyba nikt się nie obrazi, jak sobie tutaj tak przejadę, co? Myślę, że nie.
Jaki numer?
VC?
VC?
No.
Dobra. Dobra, trzymaj. Jakie pytanie, czy jesteś Dexterowski?
Nie. <laughs> A tutaj już się to tak nie da zrobić tak jak w Glovo, bo jest więcej miejsca. Ja zawsze je właśnie wkładam tak poprzecznie, żeby zablokować te napoje. Nie no, mam nadzieję, że się nie wyleje. Kurde, tego nie przemyślałem. Nie, kawa na lampkę mi się wylała nawet, co jest? O, to nie będzie jakiś akademik tutaj. Tylko to będzie coś z tych rzeczy po lewej tutaj. Teleinvention. No, pierwszy raz to jest. To wygląda jak rampa. Dobra, zadzwonimy do pana Filipa.
Dzień dobry.
Dzień dobry, do pana.
Do mnie. Będę na odcinku.
Dobry. Proszę bardzo, nie ma problemu. <laughs> Dobra, to teraz tak, tutaj jest napój chyba, a tutaj jest jedzenie. A co pan ogląda? YouTube'a czy TikToka?
YouTube'a i TikToka.
Bardzo dobrze. <laughs> Dobra, dzięki, do widzenia. My również pozdrawiamy. Napiszcie widzowie w komentarzach pozdrowienia dla pana Filipa. <laughs> I przez półtorej godziny mamy zarobione 40 zł. Bo niestety tutaj jeżdżąc na Bora Komorowskiego to ja dużo nie zarobię na pewno. Właśnie, w ogóle w takich sytuacjach, jeżeli rozpoznacie mnie i chcecie być na filmie czy coś takiego, to powiedzcie mi, bo ja z reguły zapominam się po prostu zapytać, a ja potem nie mam jak się z wami skontaktować i się pytać i tak dalej, więc po prostu z automatu bluruję kogoś. Więc jeżeli taka sytuacja by się zdarzyła, to po prostu mi powiedzcie na miejscu od razu i wtedy będzie ok. Wracamy do naszego kochanego McDonalda.
Jeżeli chcecie się w ogóle zatrudnić w Glovo, na dole macie link polecający. W zależności od typu pojazdu, po zrealizowaniu 60 bądź 80 dostaw w ciągu miesiąca dostajecie bonus, rejestrując się z tego linka. Więc myślę, że to fajna opcja. LL. Aha, zostawić na wycieraczce. Nie ma problemu. Najchętniej bym pojechał tutaj pod prąd, ale zbyt ryzykowne. Nic się nie zmieniło w tym McDonaldzie. Dalej czekamy po nie wiadomo ile czasu, nie? Dlatego będzie dzisiaj słaby zarobek. Dobra, tutaj mam podany kod do bramki. Naprawdę dłuższych się chyba nie dało, nie? 2 godziny 51 zł i 20 groszy. Słabo. Za 17 zł? Jan gościnny, Jan niezbędny. <laughs> No a teraz to ja jadę i planuję sobie trasę w głowie. No dobra, zobaczymy, jakoś dojedziemy, nie? Byle w miarę szybko. Tutaj czerwone, to tu się zaświeci zielone. Znaczy powinno. W ogóle wy mi taki mówicie, pojedź do innego miasta pojeździć. Kurwa, wózek z Biedronki tam stał. No. Pojechać pojadę na pewno. Tylko nie wiem kiedy. Ale najbardziej to ja bym chciał pojechać do innego kraju. Ha. Co nie? Zobaczyć, jak to bardzo się wszystko różni. I zarobkami, i tak dalej, i tak dalej, nie? Kurwa, to jest coś, co naprawdę chciałbym zrobić. No i tak sobie pojechałem przez tą Wileńską, że się zagadałem znowu. Zapomniałem skręcić.
Ale was
Ale was Dzień dobry. 149.
Trzeba poczekać, bo jeszcze nie.
To z którędy będzie najbliżej? Okej, dobra. No jest. Trzeba to wszystko objechać dookoła. Tak czy skak. Żabiniec jest tak odcięty od dojazdu, że to jest po prostu hit. Chociaż nie, tędy będzie szybciej. O ile pociąg nie będzie jechał. Dobra, zapory podniesione, więc mamy szansę. Bo tutaj na tym przejeździe to się stoi kurwa pół godziny czasu. Naprawdę, jakoś nie chce mi się wierzyć, że nie ma żadnego takiego przejazdu na Żabiniec, takiego fest fajnego skrótu, nie? Albo jest, tylko ja o tym nie wiem. Kurwa mać. No i nasz ulubiony skrót na Żabiniec. Wszystkich kurierów. Dziękuję. Jak widzicie, manetka też jest przydatna do otwierania furtek. Bez większego wysiłku. <laughs> No, wszystko spoko, ale przydałoby się drzwi otworzyć, nie? Can you open the door? Thank you. Hello. Here you go. Oh, nice cat.
Thank you.
What a tiny cat. <laughs> Okay, enjoy. Bye. Malutki. Wyglądał tak jak bolec kiedyś. Oczywiście nie ma tu zasięgu, żeby zlecenia skończyć. I właśnie to będzie problem przy streamach największy. Urywanie się zasięgów w takich budynkach. No niecałe 70 zł mamy. I zostało nam <laughs> pół godziny pracy. O kurwa. Ej, nie chcę tam jechać. <laughs> Ja to przepisuję. Nie chcę tam jechać, kurwa. Spierdalaj. Won. Jak? O, dobra. No i pięknie, dobra. O wiele lepiej. O, panie. To niezły korek. Ja nie chcę stać w tym korku. Ja nie przyjadę tędy.
No i co, czołówa. Hehe. O, już łzy z oczu lecą od prędkości. Kurwa, dobra, jedziemy razem z nimi, nie? Nie ma chuja. I myk. <laughs> O kurwa, jaka dziura. Co to było? Po co ci full do miasta? Po co ci enduro? Kurwa, no nie wiem, niech pomyślę. Po cholerę mi to. Kurde bele, nie? Dzień dobry.
No witam.
291.
Weź sobie tutaj.
O, gotowe. O, co?
No, nawet kliknęłam, że gotowe.
No widzę, widzę. Super. Rozkopali wszystko, ja nie wiem, jak tu się jeździ w ogóle teraz, nie? Ale chyba dobrze. Weźmiemy przykład z autobusu. Dobra, ja bym chciał tutaj zjechać w ogóle w prawo i tutaj, no nie, jest zakaz wjazdu, kurwa. Cudownie. Okej. To mi się podoba. <laughs> I teraz... <laughs> No. I tak to działa, nie? <laughs> Dobra. I proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dzięki. Do widzenia. Dobra, to będzie ostatnie zamówienie. Ja już wiem, jaki będzie wynik. Wy się dowiecie na końcu. <laughs> W sensie, ile zarobię. Co do prądu z baterii, nie pomyliłem się wcale, 25 km i poszła walić się 1/4 już. <laughs> Gdzie zwykle 1/4 mi ucieka dopiero przy 40 km. W sumie też niepotrzebnie tak ograniczam użycie tej baterii w ogóle. Przecież po to to wszystko jest, żeby z tego korzystać, nie? A ja głupi nie korzystam.
Dobra, ja sobie tu skręcę. Dobry. Dwa zamówienia, 820 i 119. Dzień dobry, proszę bardzo. Dzięki, do widzenia. I teraz budynek obok. Też drugie piętro. Dobry. Tam jest 43,50. I teraz tak. 3 godziny i zarobiliśmy 98 zł. Mając ustawiony skuter. Nie wpadały jakieś mega duże trasy, no raz się zdarzyło i potem drugi, które przypisałem, bo nie chciałem jechać na Bronowice. Daje nam to 32,60 na godzinę. Więc moim zdaniem nie wiem w sumie, czy to się opłaca. Po prostu chyba jakiś dupowaty dzień żeśmy mieli. Spróbuję może nagrać kiedyś jeszcze raz taki film, bo ja słyszałem, że po prostu na skuterze ludzie lepiej zarabiają, nie? No nic, no mam nadzieję, że się podobało. No nic, do następnego. Siemanko.